Portal skarby kropka p l przedstawia Cmentarz żydowski w Krapkowicach.
Cmentarz żydowski w Krapkowicach został założony w tysiąc osiemset szesnastym roku. Teren cmentarza otoczony został murem oraz powstał przy nim dom przedpogrzebowy. Zgodnie z inwentaryzacją z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku na cmentarzu znajdowały się sto dwadzieścia dwa groby. Najstarszy zachowany nagrobek nosi datę dwudziestego drugiego czerwca tysiąc osiemset dwudziestego drugiego roku, najmłodszy natomiast pochodzi z siedemnastego lutego tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. W sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nekropolia przeszła na własność Zrzeszenia Żydów w Niemczech. dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku cmentarz zajęty został przez gestapo. Nekropolia wojnę przetrwała praktycznie nienaruszona, dopiero po wojnie opuszczony cmentarz ulegał stopniowej degradacji. Na dzień dzisiejszy teren pozostaje otoczony murem, zachował się również dom przedpogrzebowy. Na powierzchni dwudziestu dziewięciu setnych hektara zachowanych zostało około osiemdziesięciu macew wykonanych z piaskowca i wapienia. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku cmentarz został wpisany do rejestru zabytków.